Dzień dobry Państwu, witam w gospodarstwie ekologicznym Eko Złotna, w młynie żarnowym, który jest naszym celem naszego spotkania. Dobre praktyki produkcyjne to jest rzecz, nad którymi teraz pracujemy dzięki spotkaniu nauki, praktyki i teorii możemy zajmować się tym, co jest dla nas najważniejsze, czyli produkcją zdrowej żywności. Dzięki Warmińsko-Mazurskiemu Ośrodkowi Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Olsztynie, a nasze gospodarstwo i nasz młyn Eko Złotna stała się gospodarstwem demonstracyjnym, które umożliwia prowadzenie szkoleń i demonstracji dla osób, które są zainteresowane ewentualną produkcją i przemiałem zbóż ze zbóż pradawnych. Dlaczego zboża pradawne? Młyny żarnowe są w porównaniu do młynów walcowych, produkują zdrowszą mąkę, a zdrowsza mąka powinna być przede wszystkim mielona ze zbóż pradawnych. Myśmy rozpoczęli naszą przygodę 5 lat temu. Gospodarstwa ekologiczne prowadzimy od 11 lat, natomiast młyn uzyskał certyfikację ekologiczną 4 lata temu i od tego czasu jesteśmy producentem dobrych jakościowo mąk razowych. Zostaliśmy dostrzeżeni przez Centrum Doradztwa Rolnego w Brwinowie, które uznało dzięki rekomendacjom Ośrodka Doradztwa Rolniczego Warmińsko-Mazurskiego Oddziału, że nadajemy się do tego, żeby prowadzić tak zwane demonstracje, czyli pokazy przemiału mąk dla osób, które ewentualnie byłyby zainteresowane taką produkcją.
Nazywam się Rafał Wysocki, prowadzę gospodarstwo rolne o powierzchni 100 hektarów. Zajmuję się hodowlą z bydła mięsnego, limousin oraz różnych upraw, przeważnie są to uprawy zielonkowe oraz rośliny bobowate, które wykorzystuję do karmienia bydła mięsnego, najbardziej odsadków, które zostają sprzedawane na eksport do dalszej hodowli. Wraz z Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Olsztynie przeprowadziliśmy badania na temat nowych odmian roślin bobowatych w celu sprawdzenia źródła białka paszowego w gospodarstwach ekologicznych. Posialiśmy na powierzchni, na obiektach demonstracyjnych 0,6 hektara łubinu i 0,4 hektara grochu.
Odmiany łubinu to były Boruta i Regent, to są łubin wąskolistny oraz odmiany Grochu, Astronauta oraz Nemo. Porównywaliśmy potencjał plonotwórczy wybranych roślin oraz ich możliwość przeznaczenia na paszę dla bydła mięsnego. Demonstracje pokazały mi, w jaki sposób siać łubin, co daje mniejsze zachwaszczenie, większą wydajność, zwłaszcza w produkcji ekologicznej i oczywiście przy większej wydajności zacząłem dodawać większą ilość paszy, powiedzmy częściej roślin białkowych dla bydła, dla odsadków, co skutkuje ich lepszym przyrostem i szybszą sprzedażą, lepszym zyskiem.
Dzień dobry, nazywam się Daniel Malicki. Wraz z małżonką prowadzimy gospodarstwo rolne w miejscowości Komalwy. Posiadamy 100 hektarów w ekologii. Uprawiamy w ekologii bobik, zboża, czyli pszenicę, żyto, koniczynę nasienną, łubin. W tym roku mieliśmy doświadczenie założone wraz z ODR-em na pszenicy ekologicznej. Była to odmiana Kappo, austriacka odmiana, typowo ekologiczna. Stara pszenica, ale wierna w plonowaniu, odporna na szereg patogenów. Niestety doświadczenie nie może być w 100% miarodajne, gdyż wystąpiła susza. Gdyby nie było suszy, uważam, że pszenica posiana w większej obsadzie dałaby ciut większy plon ze względu na brak chwastów. Mimo stosowania pielnika na części ze zmniejszoną obsadą no jest duża presja chwastów, no jest to ekologia, no one nie dostają azotu, ale tych chwastów jest sporo. W momencie, gdy obsada jest zwiększona, chwastów jest mniej. Myślę, że gdyby nie było suszy, zwiększona obsada dałaby lepszy plon.
Od 18 lat zajmujemy się również hodowlą owiec. Hodujemy rasę zachowawczą kamienicką, typową dla naszego regionu. Mamy 360 matek w programie. I od 6 lat zajmujemy się również przetwórstwem. Prowadzimy przetwórstwo mięsa jagnięcego i baraniego. Uczę Polaków jeść jagnięcinę, odczarowuję to mięso, gdyż chciałabym, żeby polska jagnięcina pozostawała w Polsce i zostawała zjedzona przez Polaków jako mięso najwyższej jakości.